<laughs> Więc jesteśmy pierwsi w historii. Rozmawiać będziemy o różnicach międzypokoleniowych. Na tej estradzie jest baby boomer, osoba urodzona w latach 46-64. Jest X, osoba urodzona w latach 65-79. Są milenialsi 80-94 i jest generacja Z albo Generation Z albo iGen, różne nazwy. To są ci młodzi kosmici. Z pokoleniami jest tak, że właściwie te różnice wynikają z otoczenia, tak? Z tego, że poszczególne pokolenia w związku z tym, jak funkcjonują, stykają się z różnego rodzaju wydarzeniami, również wydarzeniami medialnymi, trendami, przekazami na różnych etapach swojego życia. W efekcie członkowie poszczególnych pokoleń rozwijają zbliżone w ramach pokolenia systemy wartości. Oczywiście każdy na poziomie indywidualnym jest inny i tu nie ma zmiłuj. Natomiast ta wspólnota z jednej strony ułatwia dotarcie do poszczególnych pokoleń, z drugiej strony ułatwia nam takie systematyzowanie wiedzy. I w związku z tym często się tym posługujemy. Myślę i powiem wam, że im dłużej się przygotowywałam do tego panelu, tym bardziej się w tej kwestii radykalizowałam. Myślę, że to porządkowanie wiedzy jest ze szkodą dla nas, że wpadamy w szufladki w sposobie myślenia. Ale niektóre szufladki być może są trafne, sprawdźmy to. Chciałabym was zapytać, proszę, żeby każdy z was powiedział zgodnie z tym, co sam w swojej głowie myśli, albo tak uważa, tak chce, albo sądzi, że gdyby ta kwestia jego dotyczyła, to właśnie tak by chciał. Jaka jest preferowana przez ciebie osobiście tygodniowa liczba pracy zdalnej? Mówimy o pracy zdalnej versus praca w biurze. Poproszę, żebyście wybrali kartkę i pokazali ją wszystkim. Okej. Dobra, dzięki. <laughs> Dobrze, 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 już się zaczęło. Jaka jest średnia liczba nadgodzin w tygodniu, jaką jesteś gotów, gotowa akceptować? Średnia liczba nadgodzin w tygodniu. 1, 3, 5 lub więcej. Nadgodzin ponad uzgodniony czas pracy. Okej. No, ładnie. To tego się nie spodziewaliśmy. Co ile lat warto według ciebie zmieniać pracę? Albo przynajmniej poważnie rozważyć zmianę pracy, jak sądzisz? Wybierajcie.
Tu dla mnie nie ma prawidłowej odpowiedzi.
Okej, dobra, okej. Widzę 5, częściej, bardziej. Darek? Też, dobra, okej, dziękuję bardzo. Na ile dostęp do najnowszych narzędzi cyfrowych zachęciłby cię do zmiany pracy albo do udziału w jakimś ważnym projekcie? 1 w bardzo małym stopniu, 3 średnio, 5 znacznie, no i ta odpowiedź bardziej więcej. 3, 5, 3, więcej. Aha, czyli jednak jest jakaś różnica. Dobrze. Jakie przekonania czy opinie o swoim pokoleniu zdarzyło ci się usłyszeć, takie, z którymi się kompletnie nie zgadzasz?
Że nie potrafimy opanowywać nowych technologii.
Bardzo krzywdzące, bardzo.
Ja się z tym nie zgadzam osobiście. Też mam trochę takie swojej ścieżki kariery doświadczenia, bo zaczynałem jako młody, gniewny informatyk 30 parę lat temu. Przebranżowiłem się w międzyczasie. Ale <clears throat> mam osoby, z którymi współpracuję, czy współpracowałem przez lata z mojego tego woreczka BB, tak, które naprawdę radziły sobie fajnie, były zainteresowane nabywaniem wiedzy, no wiadomo, w obszarze takim, jakim informatyka im może pomóc w wykonywaniu obowiązków, czyli sławetny Excel, tak, Outlook czy tego typu pakiety.
Totalnie nie zgadzam się ze stwierdzeniem, że moje pokolenie jest nielojalne. Bierzemy, co chcemy i uciekamy. Nie zgadzam się i bunt.
To gdzie iskrzy między pokoleniami? Gdzie są te sytuacje, w których spotykamy się w gronie osób w różnym wieku i zaczynają się tarcia, które przypisujecie do tych różnic wieku?
To może ja. Ja zauważyłam taką prawidłowość, że te tarcia powstają wtedy, kiedy ktoś oczekuje wsparcia, że mamy inne spojrzenie na to, jak kogoś wspierać.
Ale inne też na to, jakie wsparcie chcemy, jakiego oczekujemy, czy tylko inne na to, jak je dawać?
Myślę, że w sumie z obu stron, ale trochę tak mi się to kojarzy z takim matkowaniem, że czasem starsze osoby ode mnie raczej mają taką tendencję do tego, żeby tak coś za kogoś zrobić, że osoby właśnie bardziej zaawansowane wiekowo mają tendencję do przejmowania troszeczkę obowiązków, bardziej za kogoś.
Czyli pomóż rozumieją jako zrób za mnie, a potem mają za złe.
Jako zrób za mnie Potem
Nie chcesz tego powiedzieć, ale się zdarza, tak?
często potem widzę coś takiego, że ja to muszę za wszystkich robić.
Może nie rozumieją, tylko uważają, że zrobią one zawsze lepiej.
Być może. Być może też mają troszeczkę takie...
Taki kamyczek do własnego ogródka, tak, ale mniej więcej czasami łapię się też na tym, no bo <clears throat> będąc szefem pionu, ja mam pionowe spojrzenie na relacje, nie poziome, tak? Tu pewnie też iskrzy. W moim pionowym spojrzeniu na dział to łapię się na tym, że no nie matkuję, ale ojcuję.
W Imker jest tak, że no 90% załogi to jest albo w podobnym wieku do mnie, albo młodsza. U nas jest bardzo mało osób, które są ode mnie starsze. Także tutaj mam najwięcej doświadczenia i widzę, że wytworzyła się taka kultura współpracy. Jest taka kultura współpracy, że jak ty czegoś nie potrafisz, to po prostu ja naturalnie wchodzę, pomagam i widzę, że ci ludzie się wspierają w taki partnerski, przyjacielski sposób.
U nas w grupie jest o tyle specyficznie, że grupa, w której pracuję, reprezentuje branże tradycyjne, budownictwo, deweloperka w jednej części, w drugiej inwestycje w startupy, nowe technologie i tego typu rzeczy. I zauważyłem, że pierwszy poziom starcia w tych branżach tradycyjnych polega na poziomie wrażliwości. Co mam na myśli? Na budowach, na których panuje klasyczny układ królestw, młodsze pokolenie i słusznie, ale wydaje mi się, że do końca może to nie wynikać z tego, że to jest młody człowiek, ale ma większą wrażliwość i ma mniejszą tolerancję do zachowań twardych, czasami przekraczających poziom kultury osobistej, co dla pokolenia starszego jest bardziej dopuszczalne, być może dlatego, że nasze pokolenie jednak zaczynało w trudnych czasach, gdzie nawet widać też po różnicach między krajami. Polska generalnie i pracownicy w polskich firmach pracują z reguły, moim zdaniem, gdzieś z 20-30% więcej czasu i więcej wysiłków wkładają niż pracuje się na zachodzie. To jest jakby pierwsza różnica. Kolejna grupa, albo czy punkt, w którym może dochodzić do elementów zapalnych, jest, zauważyłem to, co się dzieje między innymi i w rodzinach, i w firmach, a mianowicie różnica w potrzebie z jednej strony, a w drugiej w oczekiwaniu co do poziomu kontroli. I wydaje mi się, że tutaj działają te klisze, o których Agnieszka mówiłaś, które też to były wskazywane, że niestety czasami właśnie działa klisza taka, że jak przychodzi młody człowiek, no to jest mało rozgarnięty, mało odpowiedzialny, nie chce zostawać dłużej, mało zaangażowany dokładnie, co jest moim zdaniem ewidentnym często błędem, Po prostu wynika to z tego, że mamy różne poziomy doświadczenia i z automatu na taką właśnie osobę zarzuca się większą sieć kontroli i tak dalej, i tak dalej, co często jest odbierane i też słusznie, jako brak zaufania, brak szansy, obniża zaangażowanie i dokładnie tak, i być może to właśnie często, dokładnie tak, i to właśnie może być jakby reakcją, a nie pierwotnym elementem, więc na to po prostu trzeba zwracać, wydaje mi się, uwagę.
Mało zaangażowany. I obniża zaangażowanie i się, tak, robi samospełniające się proroctwo.
Chciałem opowiedzieć specyficznie o kulturze, którą zbudowaliśmy, kulturze, którą zbudował mój partner Przemek Jóźwiakowski. No i właśnie stworzył Akademię Localhost, później wspólnie stworzyliśmy Fight Club Engineers. No i właśnie, Fight Club, tak, więc
Tak, nazwa firmy. Wszyscy miziamy programistów, hołubimy, głaszczemy, żeby chcieli do nas przyjść i żeby nam nie uciekli. A oni robią Fight Club.
tak i no, dosłownie jakby cytat, który też mieliśmy na stronie przez jakiś czas. Dostaniesz u nas programistyczny wpierdol.
Zgadza się, wyszukiwarka Google'a znajduje ten cytat, sprawdziłam.
Tak, więc o to chodzi, tak? Więc w ogóle zmieniamy model i w ogóle zmieniamy relacje, jako po prostu, okej, jakie są standardy, w jakich my chcemy funkcjonować i właśnie takich ludzi przyciągamy. I mówimy im, słuchajcie, bycie programistą zdecydowanie nie jest proste. Zobaczcie, ile jest rzeczy, gdzie wy jesteście, gdzie jest wasza wiedza, co wiecie, ile nie wiecie i ile w ogóle jest jakby, no właśnie, trudnych aspektów bycia programistą i czy ty na pewno się nadajesz.
Chciałabym zachęcić do niemyślenia kategoriami wieku, tylko kategorią, na jakim etapie życiowym jest dana osoba, bo to zwłaszcza wpływa na to, jak ona się zachowuje w pracy. Dam Państwu przykłady z życia czterech osób i odpowiedzcie sobie sami, gdzie im bliżej do siebie. Jedna osoba jest to 25-latek z Warszawy, urodzony w Warszawie, rodzice pracujący w korporacji, w związku z tym mógł skończyć bardzo dobrą uczelnię w Warszawie. Odziedziczył mieszkanie w centrum Warszawy po babci. Generalnie może wybierać pracę, bo koledzy też są w dobrych korporacjach, więc może pójść do każdego miejsca. Może pójść, wybierać, czy chce się rozwijać, czy chce pracować za pieniądze. Nie ma w ogóle ograniczeń. Drugi 25-latek wychował się w małej wsi, skończył też studia, ale te studia na uczelni, która była najbliżej, no bo problem z dojazdem też nie można było wynająć stacji, gdziekolwiek mieszkać. I on też przyjeżdża do Warszawy i szuka pracy. Powiedzmy, że obaj skończyli ten sam typ studiów, tak?
I teraz jak oni podchodzą do szukania pracy i jak się zachowują w nowej pracy. Następne dwie osoby. Kobieta 40 lat z dwójką dzieci po rozwodzie, małe szanse na dobre alimenty, nie pracowała przez ostatnie kilka lat, bo wychowywała dzieci. Druga kobieta, też 40 lat, dwoje dzieci, pracowała wcześniej w bardzo dobrej korporacji, wychowała dzieci, jednocześnie z mężem mają bardzo dobrze prosperującą firmę i przez ostatnich kilka lat z mężem prowadziła tą firmę i teraz doszła do wniosku, że no, za dużo czasu spędzają razem, chce poszukać nowej pracy. Jak Państwo myślicie, kto ze sobą ma więcej wspólnego na rynku pracy i jak się zachowuje u pracodawcy i jak szuka pracy? To nie kwestia wieku, to kwestia sytuacji życiowej.
Okej. Bardzo wam dziękuję za to, że zechcieliście podzielić się swoimi doświadczeniami, wrażeniami, refleksjami, za to, że daliście się zaprosić. Mateusz Czerko, Dawid Sokołowski, Ewa Bartnik, Darek Szczypiński, Andrzej Rusznica. Ja bardzo poproszę o brawa dla tej ekipy.